Otwarte Klatki powstały dzięki temu, że dostaliśmy wsparcie od organizacji spoza Polski i inne organizacje doprowadziły do tego, że mieliśmy środki, mieliśmy zasoby, ale mieliśmy też porady o tym, jak działać. I od początku było dla nas istotne, żebyśmy my też mogli wspierać organizacje z innych krajów. Od początku też zależało nam na tym, żeby budować silny ruch ochrony zwierząt nie tylko w Polsce, ale w całej Europie Wschodniej. Bywaliśmy na różnych konferencjach związanych z prawami zwierząt na Zachodzie i cały czas mieliśmy poczucie, że w Europie Wschodniej dzieje się dużo bardzo ważnych rzeczy, które są całkowicie pomijane, ponieważ trudno przebić się z różnych względów do tego, co się działo na Zachodzie. Naszą ambicją było zarówno budowanie ruchu w Europie Wschodniej, budowanie nowych organizacji, wspieranie aktywistów z Europy Wschodniej oraz sprawianie, żeby te wszystkie informacje o tym, co się dzieje na rzecz zwierząt w krajach Europy Wschodniej, żeby docierało też na Zachód i żeby wszyscy na całym świecie mogli wiedzieć to, że również w Europie Wschodniej mamy znakomitych aktywistów i znakomite organizacje działające dla, na rzecz zwierząt. Pomagaliśmy budować organizacje między innymi w krajach bałtyckich, Litwa, Łotwa, Estonia. Tam poznawaliśmy osoby, które prowadzą organizacje do dzisiaj. I jedną z pierwszych naszych ważnych inicjatyw było doprowadzenie do organizacji konferencji CARE w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku. Naszym celem przy organizacji konferencji było właśnie to, żeby w jednym miejscu mogli się spotkać aktywiści z całej Europy, ale też żeby ujmowało to właśnie Europę Wschodnią. Zależało nam na tym, żeby osoby z Europy Wschodniej miały zapewnione środki na to, żeby dotrzeć na tę konferencję i na to, żeby mogły w niej aktywnie uczestniczyć. Dziś dalej e, organizujemy konferencję CARE, która ma już zasięg tak naprawdę globalny i doceniana jest przez osoby i z Europy, i ze Stanów Zjednoczonych jako jedna z najlepiej organizowa- organizowanych konferencji e, na świecie. Od początku też staraliśmy się, żeby konferencja miały, miała otwarty charakter, jeśli chodzi o to, jak rozmawiamy o prawach zwierząt. Zależało nam na tym, żeby mówić o efektywności, o pragmatycznym podejściu, żeby przy okazji konferencji CARE wzajemnie się uczyć i budować ruch ochrony zwierząt ym, coraz mocniejszy zarówno w Polsce, jak i Europie, i szczególnie w Europie Wschodniej, która była trochę zapomnianym obszarem, jeśli chodzi o aktywizm.
Dziś zarówno jako Otwarte Klatki, jak i mm, nasza organizacja międzynarodowa, czyli Anima International, staramy się wspierać aktywistów w tych krajach, gdzie jest trudniej działać na rzecz zwierząt i staramy się pomagać budować organizacje w krajach, w krajach, gdzie jest trochę trudniej, ponieważ sami z własnego doświadczenia wiemy, jak takie wsparcie jest istotne, żeby odnieść sukces. Zwierzęta są hodowane nie, nie tylko w krajach zachodnich, nie tylko w Ameryce Północnej. Hodowla zwierząt ma charakter globalny i dlatego ochrona zwierząt, aktywizm na rzecz zwierząt musi być obecny również na całym świecie, bez względu na to, czy dany kraj jest bogaty, czy biedny. I my jako ruch globalny musimy doprowadzić do tego, żeby wszędzie ochrona zwierząt była obecna. Jeśli my jako Otwarte Klatki, czy jako Anima International mamy zasoby na to, żeby wspierać aktywistów w tych krajach, gdzie jest trudniej działać na rzecz zwierząt, to jest to dla nas jedna z najważniejszych rzeczy, jakie dla zwierząt możemy zrobić. Czyli nie tylko działać tam, gdzie my działamy jako organizacje, ale też budować ruch w miejscach, gdzie jest to trudniejsze, wspierać organizacje, które może dopiero zaczynają swoją działalność na rzecz zwierząt, dzielić się zasobami, dzielić się wiedzą i dzielić się naszym doświadczeniem i budować globalny ruch na rzecz lepszej przyszłości dla zwierząt. Z najważniejszych dla nas aspektów przy tym wsparciu dla innych organizacji, dla innych aktywistów jest możliwość oglądania, jak przez lata rozwijają się i osoby czy organizacje, które pamiętamy jako początkujące, jako um, skromne osoby, e, skromne organizacje z małą ilością środków, na przestrzeni lat stają się dużymi organizacjami, które mają międzynarodowy wpływ i widzimy organizacje, którym pozwala-, pomagaliśmy rozpocząć działanie i które dziś są dostrzegane międzynarodowo jedno, jako jedne z najskuteczniejszych organizacji działających na rzecz zwierząt. I to, że możemy oglądać też osoby, które na przykład poznawaliśmy na pierwszych edycjach konferencji CARE czy na innych podobnych konferencjach, które my wspieraliśmy w ich działaniu, to, że dzisiaj możemy też widzieć, jak są dostrzegane jako bardzo efektywni aktywiści, jako bardzo mądre i doświadczone osoby działające na rzecz zwierząt, to jest z pewnością jeden z najlepszych sukcesów, jakie mieliśmy i mamy jako Otwarte Klatki.